I panowie, jeszcze zanim zaczniemy, bardzo was proszę, przyjdźcie na nasze spotkanie. Nasz konwent będzie 16 września. Zapraszam, od 10 już jest otwarta sala. Zapraszam gorąco. Przybądźcie na to spotkanie. Jeżeli coś chcecie zrobić dla manosfery, to to jest okazja. Info jest w opisie, zapraszam. Dzień dobry panowie, nazywam się Mateusz i jestem liderem Stowarzyszenia Patriarchat i zobaczyłem przed chwilą na Twitterze ten oto materiał.
Tak, byłem na piwie z panem Mentzenem. Specjalnie do Wrocławia pojechałem oczywiście. Nie dlatego, że lubię Konfederację, broń Boże. Pojechałem tam dlatego, że chciałem uzyskać odpowiedzi na pytania, które kiedyś już zadałem. Pod filmikami, które nagrałem, a które mają milionowe zasięgi, można przeczytać setki, jak nie tysiące komentarzy przerażonych ludzi. Ludzi, którzy na przykład mają chorobę przewlekłą, tak jak ja. Ludzi, którzy są osobami starszymi. Ludzi młodych także, którzy są przerażeni i nie wiedzą, jak będzie wyglądała ich przyszłość, bo to, co zaczyna snuć Konfederacja, po prostu robi się niebezpieczne. Taki bon medyczny na przykład, no cudowna sprawa. Niech NFZ się schowa, dajmy cudownych, fajnych, prywatnych ubezpieczycieli, oni będą świadczyć usługi medyczne, no sielanka, tak jak w Singapurze zresztą. Nie, nie będzie to sielanka. Singapur i Polska to są dwa totalnie różne kraje.
Wiecie, kiedyś bym powiedział tak. Rzeczywiście rodzą się ludzie, którzy nie ze swojej winy mają gorzej. Mają jakieś choroby przewlekłe, są niepełnosprawni, nie mają kończyny, są niepełnosprawni umysłowo i to nie jest ich wina. I kiedyś rzeczywiście uważałem, że takim ludziom trzeba pomóc. Że to nie jest fair, że oni startują z innego pułapu, że nie ze swojej winy nie są w stanie na równi z kimś innym funkcjonować. No ale patrzę się na postawę tych ludzi, zacząłem obserwować postawę tych ludzi, którzy właśnie w tej mojej ocenie należały im się zasiłki, należała im się pomoc, należało się to, żeby mi zabrać pieniądze i dać im. I zauważyłem, że po pierwsze bardzo szybko wytwarza się w nich poczucie, że te pieniądze im się po prostu należą, że to jest normalne, że im się daje pieniądze, że traktują ten cały ekosystem pomocy jako swoją własność, jako coś, czego oni są właścicielami. I kiedy wydarza się okazja, żeby powiększyć grupę tych ludzi, którzy w jakiś sposób czerpią z podobnych mechanizmów, to oni się przed tym nie wahają.
Mianowicie, gdyby to było tak, że niepełnosprawni, grupa niepełnosprawnych miałaby z jakiejś tam ZUS-u zasiłki, a następnie zrobiłaby własne stowarzyszenie pod tytułem Uczciwe Zasiłki, Uczciwa Renta, o, coś takiego. I sami by się zapisywali do tego stowarzyszenia, które miałoby surowsze i przez to ostrzejsze parametry tego, kto jest niepełnosprawnym, a kto nie, bardziej jawne, i następnie oni by pilnowali, żeby ludzie, którym nie do końca przysługuje renta lub zasiłek, żeby byli tacy ludzie usuwani z tego systemu. Gdyby tak było, to ja bym nic nie powiedział, nie miałbym żadnych pretensji. Gdyby było tak, że mieliby na przykład umowę jakąś, albo mieliby wprost w paru takich urzędach w Polsce ludzi, którzy by sami sprawdzali od razu dokumenty, byliby częścią takiej organizacji, gdyby oni patrzyli się na to, kto prosi o rentę i sami sprawdzali, sami dzwonili do tych ludzi, gdyby sami na przykład po tym, jak ktoś na 6 miesięcy wziął rentę i chce wziąć na kolejne 6, to pytali się, dzwonili, czy na pewno jest to potrzebne, a czy chodziłeś na rehabilitację, a co robiłeś? Aha, nic nie robiłeś przez ten czas, w ogóle na żadne rehabilitacje nie chodziłeś, po prostu wziąłeś rentę i co? Dalej jesteś chory i się dziwisz? Nie, nie, dla ciebie to już nie będzie. A dla innego, co na przykład bierze na kolejne 3 miesiące, chce, bo miał przez 6 miesięcy. A chodził pan na rehabilitację samemu jeszcze, ale nie wyleczyło się dobrze z powodu jakichś rzeczy. Tak, tak, te 3 miesiące jest ok, może nawet wie pan, my tu damy panu 6, od razu taką rekomendację, żeby pan poszedł, niech pan wyzdrowieje. Bo rzeczywiście pan chce, pan coś od siebie daje, to proszę, to tutaj powinno iść. Gdyby tak było, nic bym nie powiedział. Ale coś takiego się nie dzieje. Nie ma czegoś takiego w ogóle. Ci ludzie są roszczeniowi jak emeryci, jak baby, jak lewaki. To jest kompletnie odwrócone. Oni przychodzą z roszczeniami, że my mamy siedzieć i dawać im kasę i robią wielkie pretensje o to, że my śmiemy nie chcieć dawać komuś pieniędzy. Zamiast oni prosić i tłumaczyć, dlaczego powinniśmy dać pieniądze. Mówić, że właśnie proszę, że mają tą potrzebę, że w zamian za to mogliby coś zrobić. Nie. Oni chcą, żeby im pomóc. Oni nie chcą współpracować. Oni nie chcą nic od siebie dać. A mogliby. Ten pan najwyraźniej na TikToku filmiki świetnie kręci, więc telefon potrafić obsłuży. Mógłby dla takiej organizacji dzwonić po ludziach. Mógłby. Mógłby ze swojej renty wysyłać 10, 20, 50 zł miesięcznie składki na taką organizację, żeby ona działała. Mógłby. Ale po co?
Więc ja zmieniłem zdanie. Zmieniłem zdanie co do pomocy. Przestałem uważać pomoc jako coś wartościowego. Zacząłem uważać pomoc jako tylko coś troszeczkę o jeden szczebelek lepszego od kradzieży. Bo kiedy kradzież jest zabraniem czyjejś wartości bez jego pozwolenia, to pomoc jest zabraniem czyjejś wartości za jego pozwoleniem. To jest różnica. Za jego pozwoleniem. Ale jest to nie wytwarzaniem wartości. Ponieważ kiedy jest współpraca, to wtedy wytwarza się wartość. Jedna osoba czegoś chce, druga osoba też czegoś chce i następnie się wymieniają. To jest trochę jak z handlem. Ktoś ma jeden przedmiot, ktoś ma pieniądze, wymieniają się. Ponieważ ten przedmiot jest dla niego mniej ważny, ważniejsze są te pieniądze, a drugiego odwrotnie. Więc obie te osoby kończą z większą ilością wartości. A w przypadku pomocy taka nie jest. Następuje tylko i wyłącznie wymiana. Dlatego o wiele lepsza jest współpraca. I ja teraz przestałem chcieć pomagać. Współpraca. Powinna być współpraca, nie pomoc. Skończyłem z pomaganiem. Dlatego moja rada do was, nie pomagajcie. Współpracujcie jak najbardziej, ale nie pomagajcie. Bo pomaganie jest tworzeniem atmosfery, w której egalitaryzm może się rozprzestrzeniać, a egalitaryzm jest wrogiem mężczyzn. Więc nie pomagajcie. To nie ma sensu. Tylko pokażecie wtedy swoją słabość. Ponieważ ten, kto zbiera opał dla innych na zimę, będzie pierwszym, który zamarznie. Dziękuję bardzo. Mateusz Curzydło.